Omg, Czarlunka, pomóż mi, ten dziad mnie atakuje.
Mnie też nawalają. Co to jest? Taki mały, a taki szeroki.
Oni mają do nas jakiś problem. Ciągle za nami lezą.
Uważaj, Edzia, bo jak ci przywali tymi szerokimi barami, to będzie koniec.
O nie.
O nie, Edzia. Łyse typy ją zabiły. No siema widzowie, dzisiaj z Edziuchną robimy challenge'a w nieskończonej Ikei. Musimy przeżyć jak najwięcej nocy, nie budując bazy.
Tak, nie możemy budować własnej bazy i możemy tylko chować się w tych, które już zostały zbudowane przez innych graczy. Chowamy się w takich bazach, jakie już znajdziemy i nic z nimi nie możemy robić.
Nie możemy ich ulepszać ani powiększać. I żeby było trudniej, to w jednej bazie możemy spędzić maksymalnie jedną noc.
Patrz.
O nie, łysol do nas lezie.
Jeszcze im mało, dopiero co mnie zabili.
Musimy uciekać od nich. Jest mglisty dzień, więc pracownicy są agresywni nawet za dnia.
Ej Czarlunka, hono tutaj.
Ej, ale ten typ za tobą wlazł. Muszę go wygonić jakoś. Wywalaj, typie. Ała. Odebrał mi życia trochę. Szybko na górę. On tu idzie. Dobra Edziuchna, chyba jesteśmy bezpieczne. Nie ma szans, że się tu dostanie. Patrzcie, jaka dziura. Ej, co ty odwalasz?
Spycham cię.
Edzia, i ty buntujesz się przeciwko mnie?
Tak.
Chcesz, żebym poleciała? Ała, spadłam. O, będziemy miały co jeść. Wezmę też cytryny, bo odnawiają dużo życia. O nie, mam pełne wyposażenie już. Noc. I to na dodatek jest krwawa noc. Muszę wrócić do bazy. Edzia, uważaj, bo jeden już leci po ciebie. Nie widzę żadnego. Edzia, wróciłam z łowów, przyniosłam nam pożywienie.
To dobrze, bo już zdycham z głodu.
I tak na razie nie dostaniesz.
Ile jeszcze ta noc będzie trwała?
O już. A ten co?
Ho, musimy iść dalej, nie możemy tu zostać na kolejną noc.
Czekaj, wyleczę się. Musimy zebrać sobie jakieś zapasy.
Omg, co ja znalazłam.
No co?
Co to jest?
Ja biorę tego ryjca, a ty weź drugiego.
Ale po co?
Nie wiem, po prostu weź.
Zrobimy sobie z nich tarcze obronne. Ej Edzia, ja tego jednak nie chcę. Zostawię go tutaj. Bądź grzeczny. Co ty robisz?
Wypadł mi stąd, nie widzisz, że się wypróżnia. Zaraz będzie noc, schowajmy się do tej bazy.
Ale tu jest tyle dziur, a my nie możemy jej ulepszyć.
Dawaj parkurem na górę. Tutaj nikt nie wejdzie. Ten ryjec będzie nas pilnował.
Idę na sam koniec tych półek. Może coś znajdę. O, tu ktoś fajną bazę zostawił. Tu jest łazienka. Sypialnia. Na dole jest salon. A tam jest pracownik. Nie rusza się. Jeden zły ruch i pewnie zaraz tu wskoczy. Dzień. Zobaczę, co z tym pracownikiem. Witam. Dalej się nie rusza.
Ale fajny plac zabaw.
Dawaj, zjeżdżaj. Ale zjechałaś. Dawaj, puścimy tego zioma ze zjeżdżalni.
Aż się prosi, już nawet w pozycji siedzącej jest.
Ale zjechał. Ej Edzia, mam pomysł. Ty weźmiesz jednego zioma, a ja drugiego i zobaczymy, który zjedzie dalej.
3, 4. Ha, i co, mój zjechał dalej?
O, uzupełnijmy zapasy. Jeszcze apteczki. O nie, noc, a my bazy nie mamy.
Musimy szybko coś znaleźć. Ej, tu na górze jest baza. Ho.
Jak mam tam wbić niby? Ja nie mogę, pracownik przylazł, patrzy się na mnie. Nie będę się ruszać, to może nic mi nie zrobi. Wywalaj, typie. Boże, paleta się odsunęła i mnie odkryła. Spadła. O nie, zabija mnie.
Odepchnij go.
No próbuję, ale się nie da.
Odepchnij i uciekaj.
O dobra, teraz szybko. Biegnę. Będę skakać przez przeszkody, to może mnie zgubi. Gdzie on? Biegnie tu. No nie da się go zgubić, on jest za szybki. O dzień, już mnie nie gonią. Widzicie, tam łazi. Muszę teraz wrócić do Edzi. O, widzę Edzie. Edziuchna, twoją antenę widać aż z daleka.
Siema.
Siedziałaś całą noc w tamtej bazie?
Ta.
Czyli musimy poszukać nowej. Ho. Przerwa na jedzenie.
Zdrówko.
To ten ziomek ze zjeżdżalni lewituje. No nie.
Znowu nie znalazłyśmy bazy. A goni mnie ten pajac.
O nie. Biegnie za nami.
Popchnęłam go, uciekajmy.
Nie poddaję się.
Czekaj, chyba się rozmyślił. A jednak nie. Stanął.
Doszłyśmy do końca mapy. Tu już jest ściana.
Aha, i to jest niby ta nieskończona Ikea. Zgłaszam reklamację. Dalej nas goni,
Edzia, biegnij. Lol, zlagował się. Jest tu jakaś baza.
Ale my w niej już byłyśmy. To ta baza z wcześniej.
No musimy jednak z niej wyjść, bo inaczej będzie oszukiwanie. Nie wiem, na razie jest cicho, to postójmy i poczekajmy, aż będzie dzień. Jest. Ej, co ty odwalasz?
Utknęłam pod półkami.
No teraz to ja też. Co jest? Czemu ty lewitujesz?
Wydaje się być spokojnie.
No jest.
Nigdzie nie widać pracowników.
No to może ja pójdę szybko po jedzenie, bo dawno nie zbierałam. Tu jest pizza. Jest dzień.
Ej, tego już widziałyśmy wcześniej.
No to ten typ, który się nie rusza.
Stwórzmy wieżę mu na łbie.
Ozdobiłam go. Do twarzy mu z tym.
O nie, noc, a my jeszcze nie skończyłyśmy.
Ciekawe, czy nasz kolega się teraz obudzi. Ty dalej się nie rusza.
Pewnie mu słabo płacą, więc się nie wysila. Typ się nadaje tylko do podpierania wieży łbem.
Słyszę demoniczne głosy. Już mnie znaleźli. No co mnie nawalasz? Zginę. Pierwsza śmierć. Przeżyłam 6 nocy. No dobra, to już koniec tego wyzwania. Bez bazy w nieskończonej Ikei wcale nie jest tak trudno przeżyć. Ale ostatecznie zginęłam, więc kończę ten odcinek.
Haha, a ja dalej żyję.
Ale ty zginęłaś już na samym początku, nie pamiętasz?
Nieważne, no to bają widzowie.
Bajo.